Ho!
Witamy.
Cześć. Co my dzisiaj mamy? Nowość. <laughs> 2024. Czyli petardy z tamtego roku, ale dalej są do kupienia. Petardy o nazwie Gorilla Bomb YT002. Tak. Coś takiego. One były kiedyś bardzo mocne. Obecnie mają pół grama, więc bardzo, bardzo mało. Miały 5 gram jako emiter dźwięku i 6 albo 8 gram. Nie wiem. Już zapomniałem, ile miały tamte pierwsze, które wychodziły. Więc możecie mnie poprawić w komentarzu. Dzisiaj mamy coś takiego do przetestowania. Made in China F3. 3 gramy na paczkę, więc bardzo dużo. Co my tutaj mamy? Dobra. <laughs> Pik, pik. Do zakupienia fajerwerki Korsarz, bo akurat je nabyłem. O, takie. W sumie one były chyba nieco grubsze. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Mamy folię. Idę ją już wyrzucić, bo wiatr by ją rozdmuchał dość szybko. 6 sztuk w opakowaniu, cena około 15 zł za taką paczkę, więc nawet. Jak to wygląda? Tak jak przypuszczałem, pokażę to z bliska. Patrz pan. <laughs> Tak robią petardy. Gorilla Bomb. Mamy certyfikat, mamy F3, numer partii, fajnie, pół grama. Du, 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 dun, du, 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 dun. <laughs> A, paczki jeszcze nie pokazałem. O. Coś takiego. Czyli, nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie odpalać. Stawiamy petardę na płaskim, niepalnym podłożu. Odpalamy petardę oczywiście na wyciągniętej ręce, stawiając takowy produkt na ziemi i oddalamy się na przynajmniej 15 metrów. U nas będzie to trochę mniej, no bo akurat <laughs> szybko nie biegam. <laughs> O, szybki ląd! Ale podjazdu nie ma do starej wersji.
Możemy sobie przetestować ją ogólnie, czyli test na trawie. O, co to było? <laughs> Test na garnku. No. Czyli jak rzucacie, to czymś takim możecie oberwać. Czyli to robię jako pocisk, jeżeli petarda spadnie prosto w waszą stronę, czyli w stronę no, gipsów. To się staje pociskiem, więc nawet możecie dostać czymś takim w oko, ale lepiej nie. Czyli co robić? Odpalać właśnie w prawidłowy sposób. Kolejna sztuka. O. Czy coś tam wyrządziło nam? No, więcej gruzu widać niż efektu. Ale no, powiedzmy, że może być. <laughs> No, może być. No, z 5 gram spaść na pół grama, czyli 10 razy. Dość sporo. Została tylko nazwa, kod produktu, ale zawartość prochu już nie. <laughs> No. Do postawienia na półeczkę bardziej. No.
Gruzu nie ma. Nie, zostań tu.
No. Wiadomka.
Jeszcze jedno w środek.
No, odpalimy sobie. Na shorta też będzie, to akurat wystarczy. Idealnie, 6 sztuk. <laughs> O, tu. O, 15 zł na 6, czyli około 2 zł za sztukę wychodzi. Ponad. 6 razy 2 to jest 12. No.
Okej.
To jeszcze chcę poczuć tą moc. <laughs> O. Możecie ocenić sami. O. Dobra, to tą brzydszą sobie wezmę. 3. Opłaca się takie petardy nabyć, kupić, przetestować. No z ciekawości. Nie wiem. <laughs> My zrobiliśmy to, żeby inni już nie musieli kupować. Inni też właśnie przetestowali, nie wiem, podobnie się wyrazili jak my. Uciekamy! Uwaga! No. <laughs>
Okay.
No.
Tak mocniej strzeliła.
Można dom budować. <laughs> Ale no co? Co się zrobi? Stara wersja obecnie kosztuje już chyba koło 100, jak widziałem. Więc no, poszybowały te ceny w górę, ale się nie dziwię. Mieć 5 gram, a mieć pół grama. No.
Jest różnica zasadnicza.
No.
Dobrze.
Więc co? To byłoby na tyle. Testujemy dalej. Jest ładna pogoda, to korzystamy. Jest czas, więc
Na razie.
elo.